E, Adam, tak, nie na inną, tylko te, ten. Lecimy po dwieście subów, nie? Dobra, mam tego czterdzieści. E, wiesz co, może sobie pogram w Swarma, nie?
Hej, hej, hej. <clears throat> No to tak.
Albo chyba, że wy wybierzecie.
Dziś chyba zrobię najwięcej live'ów na świecie. Nie no, nie na świecie, ale strasznie dużo.
Live'ów na świecie. Nie no, nie na świecie, ale strasznie dużo.
Już jestem, wszystko jest. czterdzieści sześć subów. Jesteśmy przepotężni. Nie wiem. Nie wiem. Lepszych mm, widzów nie miałam nigdy.
Kolejny.
X D.
Od kogo oni dołączają?
Od diabła.
Czyli od twoich rodziców. Okej.
Mm. To nie była fajna ekipa, a może? Dobra. No to tak. O jest! Jest i pan Bartek. Nie dmuchaj, please! O, no i git.
Halo?
No jest git. Ty oglądasz, czy kto? Czy to jest...
Telefon mi się włączył. A co, kolejny live?
Okej. No gościu. A czemu ty nie dołączasz?
No bo mówię, że miałem za dwóch.
Okej.
Bo obiad jadłem. Spocona rybka, u.
No jak? Ty, bo ja za to prawa autorskie mam. Przestań to tańczyć. O, no jest git.
No to też tańczysz.
Nie, ja tańczę I'm kit, kit, kit. I'm kot. Jakiś w ogóle Simba wbił i zaczął wyzywać.
Widziałem. A czemu on cię wyzywał?
Nie wiem. Ten sekund.
Ty masz z Mandalorianem, ja mam z Driftem.
W ogóle dzisiaj się tak rozwinąłem, że ktoś mi w końcu zaczął przychodzić, jacyś nieznajomy na live. Na live. Znaczy.
To fajnie.
No. E, okej.
Live ci się ściął.
Tak?
Tak, popatrz teraz. Jest. O, dobra. Już jest.
Poczekaj chwilę. Bo mi się zepsuł live.